Moi starzy przyjaciele woleli pić flachę, zamiast pomóc mi wstać, gdy tonąłem w strachu. Zamienili bliskość na dym i na gadkę, a jak błagałem o pomoc, to znikali nagle. Zostałem sam jak pies pod blokiem o świcie, z oczami pustymi, bez wiary w życie. Mówią: nie przesadzaj, przecież jest okej, ale nikt nie pytał, co noszę w sercu i gdzie. Czuję się samotny, nie ma nikogo. Gdy jestem drętwy, tylko cień i pogłos. Przyjdzie dzień, nie odpiszę ci na message. Niech boli, ale nie szukaj mnie więcej. Będziesz kochać mnie, jak hajsu mi nie braknie. A gdzie byliście, gdy życie waliło mnie jak kamień? Nie daj mi żyć jak dawniej, proszę nie każ. Nie chcę wracać tam do bólu, agresji i ran. Zaufanie już dawno spalone na stosie. Każdy był blisko, gdy miał w tym coś w nosie. I wbijali się w życie jak noże pod żebra. Potem odchodzili, jakbym był problemem z neta. Zostały mi ściany i słuchawki na uszach i wersy pisane jak krzyki w poduszkach. Chciałem być dobry, miałem serce otwarte. Dzisiaj mam rok i pustkę zamiast gardeł. Czuję się samotny, nie ma nikogo. Gdy jestem drętwy, tylko cień i pogłos. Przyjdzie dzień, nie odpiszę ci na message. Niech boli, ale nie szukaj mnie więcej. Będziesz kochać mnie, jak hajsu mi nie braknie. A gdzie byliście, gdzie życie waliło mnie jak kamień? Nie daj mi żyć jak dawniej, proszę nie każ. Nie chcę wracać tam do bólu, agresji.